Hej, witajcie w drugiej części zestawienia moich ulubionych paranormalnych nagrań, które nazbierały się przez ostatnie 5 lat. Ogólnie pojawią się 3 takie odcinki, więc jeśli chcecie zobaczyć pozostałe, to linki do nich znajdziecie w opisie i komentarzach. A dzisiaj, moi drodzy, rozpoczniemy od nagrania pochodzącego z 2011 roku z Jamajki. Cała sprawa była ogólnie bardzo ciekawa. Chodziło o młodego chłopca, do którego z jakiegoś powodu przyczepił się niewidzialny byt. Jednak nie tyle co wpływał na jego samopoczucie, a atakował go fizycznie, często przeciągając po ziemi i ścianach. Słysząc coś takiego raczej ciężko w to uwierzyć, prawda? Ale akurat w tym wypadku udało się kilkukrotnie zarejestrować działanie tajemniczej, niewidzialnej siły podczas nagrywania reportażu do szanowanej stacji telewizyjnej.
Yeah. Yeah.
I tak jak wspominałem, niewidzialna siła wcale nie zaatakowała tylko raz.
Next to it.
Touch you? Tell me when him a touch you. Him a touch you? Him a touch your foot? In the alright, hold him. Yeah, hold him.
W tym przypadku, tak jak poprzednio, jego nogi zostały pociągnięte w całkowicie nienaturalny sposób. Możemy nawet zobaczyć, że dalej się unoszą, nawet gdy dziecko ląduje już w objęciach matki. Do całej sprawy został wezwany szanowany pastor, który miał problem raz na zawsze zażegnać, ale tajemnicza siła nie dała o sobie zapomnieć nawet podczas odprawiania modlitw.
Try to take him away, let me see. Oh, you're afraid, you're a coward. You're not doing nothing. All right, all right, all right. Oh, oh.
Nie do końca przekonany, wielebny postanowił ducha sprowokować ponownie. Efekt był, jak się możecie domyślić, ten sam.
So we can know how.
Let him go, let him go. Let him, come on,
Wait, hang on, hang on, hang on, hang on. Hang on.
Tamika.
Hang on. Don't touch him, don't touch him. Leave him.
It was evidence enough for the bishop that has
Leave him alone. Leave him alone.
Ostatecznie chłopiec został poddany błogosławieństwu przy pomocy jakiegoś rodzaju specjalnego oleju, a później cała sprawa ucichła. Historia chłopca z jamajskiego miasta nigdy nie doczekała się ani konkretnego sprawdzenia, ani ponownej wzmianki, a sam chłopiec niestety został zamordowany w 2016 roku, ale to akurat nie przez złego ducha, a złych ludzi. Kolejne nagranie na dzisiejszej liście pokazuje, jak łatwo przyjmując spadek znaleźć się w bardzo dziwnej sytuacji. Pewien mężczyzna przejął dom po swojej babci i wcale nie musiał długo czekać, żeby doświadczyć trudnych do wyjaśnienia rzeczy.
Okay, it's like midnight right now.
I was sleeping on my couch and I heard a loud bang. I've heard it before, but I didn't know what it was. I just thought it was the dogs on the deck or something. But I think if I sit and wait, you'll see I just seen it. I don't know what it is. I have no idea what it is. There it is. It's my cupboards. Let's see. Holy, I'm just shaking. I'm just gonna sit here and videotape for a minute. See what happens. See what happens. This is scary. Oh, holy, holy, unbelievable. Unbelievable. Oh, holy, I'm gonna get up and, oh, I'm just shaking. Look at my goosebumps. Okay. It's my grandma's old house too. It's old. I don't remember that light being on. Let's see what this looks
Zwróćcie uwagę na to, w jakim stanie znajduje się mężczyzna, jak bardzo ze strachu trzęsą mu się ręce.
like. That's just creepy. You have no idea. Like, there's nobody in my house right now. Like, nobody. I can hear something in that room. Okay. That's weird. What is that? Somebody's in that room. Ah, whoa, okay. Look at those goosebumps. I'm gonna go look. What's worse that's gonna happen? Ooh, it's scary. There's like nobody in here. <sighs> I'm freaking out, man. This is scary. This is really scary. I knew I could hear stuff before, but I don't know. It's so weird. It's like I could hear it. Oh.
I'm going outside. <sighs>
Jak dla mnie reakcja autora tego nagrania jest niesamowicie wiarygodna. Da się wyczuć jego strach i ani trochę nie wygląda na to, że cała sytuacja została przygotowana na pokaz. Niestety nagranie tak samo jak intrygujące jest tajemnicze, bo oryginał już dawno zniknął z internetu i mimo usilnych starań nie dałem rady znaleźć o nim żadnych nowych informacji. Kolejne nagranie, które zobaczymy, jest bardzo szczególne, a to dlatego, że do tej pory jest najlepszym, jeśli chodzi o nagrania z domowych kamer. Jeśli chodzi o backstory, to wygląda tak. Pewnego razu para zaczęła zauważać dziwne rzeczy dziejące się w ich mieszkaniu. Podejrzane dźwięki, jak kroki, gdy nie było nikogo, stuknięcia, porozrzucane przedmioty, a przede wszystkim dziwnie zachowujące się dzieci. Zachowujące się tak, jakby czegoś bardzo się bały. Kamery w mieszkaniu były zamontowane od zawsze, ale dziwne rzeczy zauważyli dopiero po dłuższym czasie. Także moi drodzy, przed wami jedno z najlepszych nagrań na świecie z domowych kamer. Gdy mężczyzna wchodził do domu, coś chciało złapać za klamkę. Innym razem, gdy wychodził, półprzezroczysta postać podeszła bardzo blisko niego. Według autorki nikogo oprócz jej partnera wtedy w domu nie było. Z kolei mężczyzna w żadnym z tych przypadków nic dziwnego nie wyczuł, tajemniczą postać ujawniło dopiero nagranie z zamontowanej w rogu kamery. Oprócz tego na wielu nagraniach z tej samej kamery można zobaczyć tak zwane orby, jak i dziwne przelatujące smugi, żeby nie powiedzieć postacie. I
So what happened to you?
niedługo po tym zapadła decyzja o opuszczeniu tego mieszkania, a po tym wszystkie paranormalne zjawiska dręczące ich rodzinę po prostu ustały.
Kolejne nagranie pochodzi aż z roku 2003 i cała sytuacja została zarejestrowana w jednym z hoteli w stanie Illinois. Dokładnej lokacji niestety nie znamy, dlatego że właściciel hotelu zabronił jej podawania. Był wtedy środek nocy. Wielu gości skarżyło się na krzyki i dziwne odgłosy dobiegające z mieszczącego się na drugim piętrze pokoju o numerze 209. Problem polegał na tym, że w ostatnich dniach nikt nie meldował się do tego pokoju i powinien stać pusty. Tak więc zaniepokojony menadżer wysłał jednego z ochroniarzy, aby sprawdził, z czym dokładnie mają do czynienia.
John, do you copy? It's room 209. Amy says nobody's checked into that room, and there's reports of screaming coming from that room. Amy, he's on his way down there right now. What's going on, John? There's no one checked into that room. There should be nobody in there. Wait 1 second, John. Amy, are you there? Yeah, John says he hears the screaming coming from that room. And I hear it too. But we're sure that no one's checked into that room, correct? John, just wait. We're going to get a hold of the police, so just, I would wait for the police, John. Amy, John's going to enter the room real quick, just to check, make sure, see what's going on. Wait one. John? John, are you there? Okay, Amy, John wants you to call the police right now, if you don't mind. He says no one's in there, but that all of the furniture's been turned upside down and the, hold on. He says the carpet's been ripped up and that the shower is on, but nobody's in there. Man, that's scary. I'm officially freaked out now. <laughs>
Nagranie jest niesamowicie ciekawe. Reakcja menadżera i ochroniarza są niesamowicie wiarygodne, ale czy zwróciliście uwagę na moment, gdy mężczyzna wszedł do środka? Chwilę po tym kamera uchwyciła ledwie widoczną postać wychodzącą właśnie z tego pokoju. Autor nagrania do tej pory utrzymuje, że wszystko, co widzieliśmy, jest prawdziwe i ja, szczerze mówiąc, jestem skłonny w to uwierzyć.
Kolejne z moich ulubionych nagrań dotyczy seansu z owianą złą sławą tabliczką Ouija. Do tego klipu nie ma za bardzo historii. Chodzi o jeden konkretny moment, który lepiej żebyście zobaczyli sami.
A R Y. Are you okay? Are you okay? I told you that stuff's real. You can't play with that.
Jak widzieliście, kontakt z bytem udało się nawiązać, jednak chyba nie był tak zadowolony jak ludzie. Co gorsza, wskutek głośnego uderzenia wszyscy natychmiastowo oderwali ręce od tablicy, a tego ponoć robić nie można. Tak więc bardzo jestem ciekawy, co stało się z nimi wszystkimi później. Kolejne nagranie pochodzi z 2006 roku i zostało zarejestrowane w Nowym Meksyku. Z racji tego, że wszystko nagrywane było w środku nocy przy niewielkim świetle, jego jakość, jak możecie się domyślić, jest tragiczna. Spytacie więc, dlaczego jest jednym z moich ulubionych? A to, moi drodzy, dlatego, że jest to pierwsze nagranie na świecie, na którym zarejestrowano coś podobnego do Rejka, a być może nawet i samego Rejka.
És l'última bateria que em queda. Hòstia, tio, és que és per flipar, eh?
A veure, fota-li un zoom amb la càmera, tio, que des d'aquí no veig res. Des de les ulleres, me cago en Déu.
Mira, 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 mira. És que, tio, jo què sé, tio, semblen plumes, tio. No o no?
Segur que sentit soroll.
Home, tio, ja veus si he sentit soroll. Des de fa rato que sento soroll. Que sí, collons, que sí. Hòstia. Escolta. Ho sents o no? Puta, tio. Ei, va, corre, corre, hòstia, va!
A teraz, moi drodzy, przyszedł czas na nagranie, które jest nie tylko jednym z moich ulubionych, ale również i niektórych z was. Tak, oczywiście mowa o Siergieju. Siergiej jest myśliwym. Zwykle polował na przeróżne zwierzęta na dobrze znanych i przyjaznych ludziom terenach. Jednak tej jednej szczególnej nocy wybrał sobie na polowanie rejon, który wśród tamtejszych miejscowych uważany jest za przeklęty i pod żadnym pozorem nie chcą się do niego zapuszczać, nawet w dzień, a o nocnych wyprawach nie ma nawet mowy. Tak więc tamtej nocy Siergiej zapuścił się w okolice pasma górskiego Sajany i to dość daleko, bo aż około 100 km w głąb dziczy.
Siergiej po dotarciu odpowiednio daleko rozbił prowizoryczny obóz i przygotował się na nadejście mroźnej nocy. Pełen zapału Siergiej w gotowości obserwował, jak słońce znika za horyzontem. Odpowiednio przygotował miejsce pod polowanie, wysypując smakowitą przynętę, zaczaił się nieopodal na drzewie i czekał. Czekał na nadejście nocy, gdy nareszcie będzie mógł rozpocząć polowanie. Nie spodziewał się jednak, że wraz z nadejściem nocy przeklęty las ożyje w sposób, którego jeszcze nigdy w życiu nie doświadczył. I właśnie tak rozpoczął się jego całonocny horror. Na początku do mężczyzny dotarł bardzo dziwny metaliczny dźwięk. Niedługo później pojawił się kolejny dźwięk, jakby uderzeń siekierą o drewno, oczywiście przy akompaniamencie dziwnych metalicznych dźwięków. Chwilę później zrobiło się jeszcze dziwniej. Siergiej usłyszał krzyk mężczyzny. Mężczyzny, który krzyczał tak mocno, jakby był na żywo krojony.
Твою мать. Хера себе, блядь, это чё? Тихо, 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 тихо. Твою мать. Давай, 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 давай.
Gdy wydawało się, że dziwna sytuacja przeminęła, odgłosy powróciły, ale pamiętajcie o tym, że Siergiej znajdował się w samym środku lasu, 100 kilometrów od najbliższej wioski.
Тихо.
Пошли, пошли, пошли.
Gdy mężczyzna czym prędzej oddalał się od źródła tajemniczych dźwięków, nagle w powietrzu rozbrzmiały jeszcze dziwniejsze okrzyki, jakby zwierzęce, ale nie do końca. Co dziwniejsze, da się w tym wszystkim usłyszeć nawet kobiecy głos.
Тихо, тихо, братан. Запыхался нахуй. Тихо. Вот там где-то, блядь. А ну-ка, пошли. Пошли, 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 блядь.
Im dłużej to trwało, tym odgłosy docierające do uszu Siergieja wydawały się być coraz bardziej niepokojące. Co więcej, cokolwiek było ich źródłem, zdawało się dokładnie wiedzieć, gdzie znajduje się mężczyzna.
Опять нахуй. О-о-о-о. Ты чё, блядь?
Cokolwiek to było, zdawało się podchodzić do niego zbyt blisko, tak blisko, że był w stanie usłyszeć cichy śmiech i płacz. Na szczęście tamtej nocy Siergiej miał ze sobą broń.
Давайте. Там не выше. О, блядь. Не-не-не-не. Не-не-не-не. Не-не-не. Там что? Будем сражаться до конца.
Po oddanych strzałach, najwyraźniej celnych, Siergiej odzyskał spokój. Nie trwało to jednak długo, a tajemnicze dźwięki powróciły.
Опять с той стороны, блядь.
Вон, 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 вон. Вон, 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 вон. Блять, да их до хера там, ёб твою мать. Тихо, тихо, старик. Сейчас покажу, блядь, гады. Там тоже, блядь. Куда стрелять-то хуй его знает, туда или туда, блядь. Блядь, близко совсем. Тихо.
Siergiej resztę tamtej nocy spędził pilnując ogniska, od czasu do czasu oddając strzały w stronę niepokojących odgłosów. A po tej nocy mężczyzna w tamto przerażające miejsce już nigdy nie powrócił. Co ciekawe, w internecie znajduje się wywiad z Siergiejem, jak i rozwinięcie tej historii. I jeśli chcecie, żebym zrobił odcinek na ten temat, dajcie mi znać w komentarzach. Myślę, że coś takiego naprawdę zasługuje na pełny odcinek. Kolejnym ulubionym nagraniem z mojego zestawienia jest nocna wyprawa grupy przyjaciół do lokalnego pustostanu, który zgodnie z miejscową legendą był dziuplą satanistów, w której przeprowadzano zresztą wiele mrocznych rytuałów.
Wow. Okay, let's keep on going. Let's go. Is that
Whoa, this room is messed up. Ah! What? Oh! What? Where's John?
John? John!
<laughs> Dude, come on!
John, come on, man. What the?
Oh, relax. You guys are so tight.
John, grow up, dude.
Dude, you're always like this. Come on.
Dude.
Hey, have a little fun.
I know, but just...
Dude, seriously, cut it out, alright?
Guys, just be quiet. It's fine. Just... Alright, let's keep moving on.
It's not like everything in here isn't already broken anyway.
John, just be quiet.
Dude.
Just stop talking.
Just have Mr. Douchey go first.
Fine, I'm gonna go first the whole time. You guys are just scared.
Well, it is a little bit creepy, isn't it?
Shh, guys, be quiet.
Dude, that's nasty.
Oh.
Oh my gosh, dude. Come look at this. Come on, we gotta go down there.
Okay.
You guys wanna go?
You're going first then.
Whoa.
Okay. Just go. John, you wanna go?
Yeah, I'll go.
Dude, that smells terrible. Oh, smells so bad.
Dude. Oh man, it reeks. I can barely see anything.
Oh my gosh.
Whoa. What?
That smells really bad. Separate room.
What is this?
Dude, that smell is so bad.
Tim!
What?
Tim, dude, come here.
What?
Tim, check this out. Oh my god. You gotta be kidding me.
What is that? John, what is that?
It's like dolls. Dude, come on, let's go. Let's check this out.
Dude, that smells really bad.
That is like, oh.
Guys, this smell is terrible. I think I'm, guys, I'm gonna throw up.
The shadow of the doll on the wall.
Guys, we need to go. I'm gonna puke.
Dude, come check this out.
Let's hold back on that there, Tim.
Dude, look. It's on the floor.
Whoa.
Dude, this thing's
Tim, you alright?
Dude, are you okay?
Hang on.
Dude, what the hell's in here, man? I mean, it's not... The dolls are fake, bro.
Hey, Tim. Hey.
Yeah, guys, we gotta go, man. We gotta go.
Whoa.
Do you hear that? Oh my god! Go, go, go! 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 Oh my god! Oh my god! Oh my god! Oh! Oh, the police are on the... Okay, you gotta go. The door's locked!
Get open!
There's scratches! Go, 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 go!
Help!
What's happening?
Help! What the? Get off!
What's going on? Hang on. What's... John?
Get off!
What? Dude, John. Okay. Did you hear that? Fuck. Oh my god. Oh shit.
I have no idea where we're going.
Who is it? Who is it? John. Oh my god.
Tajemnica tego nagrania do dziś nie została wyjaśniona, choć bardziej pasuje stwierdzenie, że nikt tak naprawdę nie jest w stanie tego wyjaśnić, włącznie z jego autorami.
I na tym, moi drodzy, skończymy. Wyszło i tak dłużej niż planowałem, ale spokojnie, bo za jakiś czas pojawi się kolejna, ostatnia część moich ulubionych nagrań. Póki co wrócimy jednak na tydzień czy dwa do standardowych odcinków. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzach, jakie są wasze ulubione paranormalne nagrania. Tylko nie wklejajcie linków, bo YouTube te komentarze od razu usunie, więc wrzućcie mi linki, ale bez końcówki com. W ten sposób każdy będzie mógł sobie je skopiować i zobaczyć, jakie są wasze ulubione nagrania. I tak jak zawsze bardzo wam dziękuję za wasz poświęcony czas. I dziękuję również wszystkim zacnym ludziom wspierającym kanał finansowo. Dzięki wam to, co robię, jest w ogóle możliwe. A teraz, moi drodzy, musimy się już pożegnać. Jeszcze raz dzięki i do usłyszenia już niedługo. Trzymajcie się. Cześć!